Cześć, jestem Dagmara i jestem miłośniczką supowania. Dzisiaj pokażę Wam deskę firmy Thunder, którą wybrałam dla siebie. Model, który wybrałam, to Coast. Opakowanie zawiera wszystkie elementy niezbędne do tego, by móc zacząć pływać na desce. Zaczynamy najlepsze, czyli rozpakowywanie deski. W zestawie znajduje się oczywiście klasyczna pompka, która ma funkcję dwustronnego pompowania. Dodatkowo, tak jak powinno być w każdej pompce, znajduje się tutaj wskaźnik, który pokazuje nam, czy nasza deska została odpowiednio napompowana. Kolejną rzeczą jest oczywiście wiosło. Wiosło może być dwustronne, czyli z dwóch stron zakończone płetwą, lub jednostronne i oczywiście służy nam do tego, aby sprawnie przemieszczać się podczas pływania na desce. Kolejną rzeczą, która jest bardzo ważna, bez tego po prostu nie popłyniemy tam, gdzie chcemy, jest oczywiście fin. W zestawie nie zabrakło oczywiście lisza, czyli linki zabezpieczającej, którą z jednej strony mocujemy do deski, a z drugiej strony na przykład do naszej nogi. Dzięki temu, że będziemy mieć go na sobie podczas pływania, kiedy zdarzy się, że wpadniemy do wody, deska nie odpłynie od nas za daleko. W zestawie z naszą deską znajduje się również siedzisko, dzięki któremu możemy naszą deskę zamienić w kajak. Wystarczy, że przypniemy je do deski i możemy wygodnie usiąść. Siedzisko zawiera również kieszonkę, w której możemy schować nasze klucze lub telefon. Niezbędną rzeczą jest również zestaw naprawczy w kolorze deski. Dzięki niemu w razie przebicia deski bardzo łatwo i szybko możemy ją naprawić.
Kolejnym elementem jest plecak, w którym możemy zapakować deskę oraz wszystkie niezbędne akcesoria. I najważniejsza rzecz, czyli nasza deska. Deska jest zabezpieczona klamerką, która zapobiega rozwijaniu się jej, gdy przenosimy ją w plecaku. Mój zestaw mogę zapakować od razu do plecaka i jestem gotowa do wyjazdu. Przy wyborze deski warto zwrócić uwagę na jej kształt, rozmiar oraz wyporność. Pamiętajmy, że wybierając deskę musimy sugerować się naszym wzrostem, wagą oraz umiejętnościami, jakie posiadamy.